Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ocenię dla Was herbatę pod nazwą Ya Bao Yesheng ze sklepu eherbata. I na początek powinienem oczywiście opisać Wam jej zapach, natomiast chciałbym tutaj wspomnieć o tejże czarce, dlatego że ja ją sobie niedawno kupiłem. Jest to czarka wykonana przez pana Andrzeja Mędrka. Jest to krakowski artysta i ta czarka kosztowała jak na czarki dosyć dużo, bo kosztowała siedemdziesiąt złotych. A dlaczego? Dlatego, że jest to tak zwany oil spot, albo też inaczej po japońsku yuteki. Czyli tutaj chodzi o to, że w tym przypadku mamy takie szkliwienie, czy też wypał, tak można by to też powiedzieć, który powoduje, że mamy tutaj widoczne, chociaż tutaj będzie ciężko zobaczyć to, tak zwane to się nazywa plamki oleju, tak? Może w środku będzie bardziej widoczne, jeżeli o to chodzi. W każdym bądź razie tutaj chodzi o to, że yy, powinny być widoczny taki kształt jakby plamek oleju, czy też niektórzy uważają, że rozgwieżdżonego nieba. Tak bardziej taka poetyczna nazwa, można powiedzieć. W każdym bądź razie no, jest to używane w Japonii i pan Andrzej Mędrek też robi w ten, w ten sposób wypały. Jest to bardzo trudne do zrobienia, stąd też ta cena siedemdziesiąt złotych za taką czareczkę. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć, to to, że jest to kamionka. E, oczywiście e, bardzo ładnie szkliwiona, tak jak powiedziałem już. No i właściwie jest to też wykonane na tutaj w tym wypadku kole garncarskim. Każda taka czareczka jest inna, jest kilka rodzajów tych czarek, jeżeli chodzi o wielkość. Ta jest najmniejsza, jeśli o to chodzi. Ja lubię pić tutaj, jeżeli o to chodzi, z małych naczyń. Także to tyle. Tytułem, powiedzmy, wstępu, tytułem czarki. Przechodzę teraz już do tematu właściwego, czyli do herbaty. Moi drodzy, na początek oczywiście jej zapach. Bierzemy wodę. Woda powinna być gorąca, absolutnie jakaś letnia i tak dalej. Dlatego, że powinniśmy wydobyć smak tej herbaty białej i tutaj przy białych herbatach jak najbardziej gorąca woda zdecydowanie pasuje, jeśli o to chodzi.
Jeśli chodzi o zapach, to przede wszystkim bym powiedział, że jest to zapach zdecydowanie sosnowych igieł, a także i tutaj idąc w kierunku właśnie tej sosnowości, to też i sosnowej żywicy zdecydowanie. Bardzo przyjemny zapach, uspokajający. Taki można powiedzieć, że dosyć, no może nie tyle delikatny, co nienachalny. O, tak bym to powiedział. W ten sposób bym to nazwał. Też jeśli chodzi o kwestię zapachu, to też taka żywica sosnowa, tak powiedzmy iglastość, ale też bym powiedział, że troszkę tutaj jest w tym zapachu może i waniliowości też troszeczkę, też i tutaj troszkę jest moim zdaniem miodu spadziowego, taka niewielka ilość, powiedzmy z pół łyżeczki na tam powiedzmy niedużą ilość wody rozpuszczone. W tym kierunku bym szedł. Także zapach jest jak najbardziej w porządku. Dla mnie osobiście zdecydowanie kojarzy się właśnie z iglastym lasem, z taką żywicznością przede wszystkim. Dobrze, teraz też bym chciał powiedzieć, gdzie tą herbatę dobrze byłoby wypić. Myślę, że przede wszystkim na terenach, fajnie by pasowała na terenach Suwalszczyzny, czy też Sudowii po stronie litewskiej, ponieważ Suwalszczyzna dzieli się na dwie części, część litewską, część polską. Tam dawniej zamieszkiwali Jadźwingowie. I też co można byłoby powiedzieć, to też to, że jest to teren pagórkowaty przede wszystkim, polodowcowy głównie. Także bardzo by to fajnie pasowało, ale też do miejsc, gdzie są oczywiście jeziora. No, jeziora w Polsce to przede wszystkim jest, to jest przede wszystkim Warmia i Mazury. Tam z kolei zamieszkiwali dawniej Prusowie, prawda, jeżeli o to chodzi. No i tutaj doskonale by to pasowała ta herbata właśnie do tego, myślę, do tych terenów, gdzie są właśnie jeziora, lasy też. Myślę, że fajnie pasowała do jakichś nadmorskich wydm z kolei też. Właśnie do miejsc takich zielonych, takich miejsc właśnie, gdzie mamy dużo jezior, tego typu. Moglibyśmy sobie na kemping pojechać, taką herbatkę wypić właśnie w jakimś lesie, czy też na obóz harcerski, coś takiego, no jeżeli o to chodzi, tak? Dobrze, to tak, w takim razie przechodzę do następnego tematu, czyli do kwestii ceny tej herbaty. Cena tej herbaty to jest, to jest siedemdziesiąt osiem złotych za sto gramów. Czy jest to dużo, czy mało? Moim zdaniem nie jest to dużo. Tym bardziej, że jest to herbata ekologiczna, mimo że nie ma certyfikatu ekologiczności, to jest dość drogi, ale można powiedzieć, że jest ona ekologiczna, tak? Teraz jeżeli chodzi o samą nazwę, Ya Bao Yesheng, to oznacza tyle co dzikie pąki. I skąd ta nazwa w ogóle? Otóż, moi drodzy, Są to, słuchajcie, mieszane drzewa wielkolistnej odmiany Camellia sinensis, tak? I one wyrosły z ziaren. I teraz tak, są to odmiany właśnie bardzo często dzikie, jeżeli o to chodzi, tak? No i y, tutaj też, co jest dosyć ciekawe, to to, że y, ta herbata y, z tych właśnie pąków nazywana jest również białym puerem. I są to pąki kątowe. A co to są pąki kątowe? Otóż pąki kątowe to są pąki, które wyrastają sobie na złączeniach gałęzi. I tutaj właśnie z tych zalążków, czyli z tych właśnie pąków kątowych, powstają nowe gałęzie, tak? I teraz następny temat, to jest temat oczywiście tutaj, a weźmy temat suszenia, prawda? Jest to suszenie na słońcu, a potem dosuszanie ciepłym powietrzem. I tu warto by było podkreślić temat właśnie białych herbat. Otóż białe herbaty to są herbaty najmniej przetworzone. I wydawałoby się, że te białe herbaty, moi drodzy, powinny być znane tak naprawdę już bardzo dawno. Bo właśnie tam niewiele to trzeba robić. Po prostu suszy się te herbaty. Tak nie ma siaci, czyli zabicia zieleni, prawda? Czyli tego, żeby przerwać oksydację. Nie ma, yy, nie wiem, fermentacji jak w przypadku puerów. Yy, tak. Yy, właściwie nie tyle fermentacji, co... Dobrze mówię, to jest chyba w przypadku puerów to jest chyba jakiś rodzaj fermentacji, jeśli o to chodzi, tak? Yy, nie znam się na tym dokładnie, ale, ale jakby tak jak czytałem na ten temat, to można byłoby to w ten sposób powiedzieć. Nie na temat puerów teraz mówimy. W każdym razie chodzi mi o to, że inne herbaty są trudne do zrobienia. Tutaj właściwie nie trzeba nic robić. Jednakże pierwsze właśnie białe herbaty znane nam dzisiaj, można powiedzieć, tak jak dzisiaj, to był Yinchen, który został odkryty, moi drodzy, czy też zrobiony, wykonany w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Czyli właściwie to jest końcówka osiemnastego wieku, prawda? Czyli tak zwane srebrne igły wtedy były znane. To nie są srebrne igły, to jest inna, inny gatunek białej herbaty, ale tak jak mówię, no późno dosyć, prawda? Co jeszcze można było tutaj powiedzieć dalej? To jest to zbiór ręczny, jest to tak zwany first flush. Jeżeli chodzi o kwestię wysokości, to jest tysiąc osiemset metrów nad poziomem morza. No, Luju już mówił, że właśnie herbaty wysokogórskie są bardzo dobre. I teraz też y, troszkę właśnie a propos tego zbioru bym chciał wam powiedzieć, że ten First Flush to y, no nie jest to herbata taka wiosenna, jakbyśmy powiedzieli. Dlatego, że tutaj, tak jak czytałem na stronach herbaty, jest to herbata zbierana między innymi w lutym chociażby, prawda? Na przełomie bodajże stycznia i lutego, z tego co ja pamiętam.
Ale jest to pierwszy zbiór tej herbaty. Dlatego first flush, tak? I teraz przechodzimy do pochodzenia tejże. Otóż pochodzenie to są Chiny. Przede wszystkim, tak? Prowincja Yunnan. Yunnan znana właśnie z puerów, prawda? Jest to zachodni Yunnan. Jest to też rejon, który nazywa się Dehong, a cała nazwa, pełna nazwa to jest prefektura Dehong Dai i Yingpo. No i teraz, moi drodzy, co można by było tutaj powiedzieć o właśnie nazwie? Otóż nazwa Dehong oznacza w języku Tai Nua, który zapisuje się właśnie pismem bramińskim, używanym w Indiach między innymi, to oznacza tyle, co dolny brzeg rzeki Nu. A z kolei w języku ogólnochińskim, czyli Potonghua, oznacza tyle, co wspaniały, czy też moralny. Także dwie jakby różne nazwy. Dalej, jeżeli chodzi o rejon Dehong, to mm, on był wspominany, te tereny były wspominane przez wielkiego historyka chińskiego Sima Ciana, czy też Sima Ciana. Natomiast co dalej jeszcze można powiedzieć, to to, że tereny te zostały podbite w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku przez y, wodza Mongołów Kubilai Khana. E, także jeżeli chodzi to o historię, one mają dość długą historię, można sobie to przeczytać na angielskiej Wikipedii. Natomiast y, obecnie jest to rejon zamieszkiwany w większości przez ludność Han, to jest pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent, i mniejszości etniczne, głównie to właśnie Dai i Yingpo, i y, to jest trzydzieści osiem przecinek zero siedem procent. Rejon ten graniczy z birmańskim stanem y, Kachin od strony zachodniej. Także to tyle, jeżeli chodzi o tutaj sprawy, powiedzmy, takie demograficzno-historyczne. Jest to oczywiście rejon, można powiedzieć, górzysty, przede wszystkim tak jak, tak jak cały tutaj Yunnan. Teraz przejdę do y, spraw zdrowotnych, tak, jak działa na zdrowie ta herbata. Ja tutaj korzystałem głównie ze strony Medonet. Medonet uważam za bardzo dobrą stronę. Bardzo często od nich korzystam, jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, ale pamiętajmy o tym, że zioła czy też herbaty nigdy nie zastąpią, powiedzmy, no, wizyty u lekarza, ale zawsze wspomagają leczenie, prawda? W każdym bądź razie tutaj jak to działa? Przede wszystkim jest to silny antyoksydant. Silniejszy niż większość herbat zielonych.
Prawdopodobnie trzykrotnie silniejszy nawet. Dalsza sprawa to jest to, że kilka filiżanek dziennie powoduje to, że mamy tutaj ważny element profilaktyki antynowotworowej. I tutaj jakby to się łączy z jedną rzeczą, mianowicie z tym, że tu mamy, przez to, że mamy duże ilości galusanu epigalokatechiny, mamy syntezę limfocytów przez to. Właśnie to pobudza ten galusan epigalokatechiny, pobudza właśnie limfocyty, a to z kolei stymuluje organizm do walki z chorobami, w tym właśnie z nowotworami, między innymi również. Ponadto też tenże, ta herbata zabiera, zapobiega chorobom układu sercowo-naczyniowego, a także przyczynia się do obniżenia cholesterolu L D L. To się jakby z tym wiąże, prawda? Bo przez to nie zatykają nam się żyły. Następnie co mamy dalej? Dalej mamy to, że ona działa bardzo dobrze na cerę, ta herbata. Działa też właśnie dobrze na układ krwionośny, na wzmocnienie kości i stawów również. Ponadto też zapobiega rozwojowi próchnicy, oczyszcza organizm z toksyn. Stosowana zewnętrznie działa antyseptycznie, przeciwgrzybiczo. Również i działa dobrze na pracę mózgu, poprawia nastrój, ma duże ilości witaminy B trzy, a witamina B trzy z kolei właśnie działa dobrze na mózg, jak i na obwodowy układ nerwowy też. Co jeszcze, jeżeli chodzi o zdrowie, to też to, że ta herbata również i działa dobrze na odporność, ponieważ posiada duże ilości witaminy C. No właściwie także to tyle, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, tak? Przechodzimy teraz do następnego tematu, czyli do tematu wyglądu opakowania. Opakowanie wygląda, moi drodzy, w ten sposób. Zielone, prawda? Zwykła zieleń. Ale co mi się bardzo podoba w eherbacie, to jest to, że mamy tutaj napisane, jak należy tą herbatę parzyć. Otóż parzymy ją w dziewięćdziesięciu sześciu stopniach, pięć gramów i na dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jest to pierwsze parzenie półtorej minuty, drugie trzy minuty, a trzecie sześć minut, tak? Także tutaj mamy opisane dokładnie, jak to należy parzyć. Tu dalej właściwie po tej stronie to mamy antyalergiczne sprawy, jakie są, czy jakieś ilości orzechów, prawda, innych rzeczy ewentualnie, że mogą być. No tego typu sprawy, prawda? No i że trzeba trzymać w suchym, chłodnym pomieszczeniu, ciemnym. Yy, prowincja Yunnan oczywiście napisane, Chiny też i że najlepiej spożyć przed dwudziestym ósmym lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Także jeśli o to chodzi. Dalej sprawa wyglądu. Chciałbym się powiedzieć liścia. Ja powiem, że tych właśnie pąków kątowych. One wyglądają, moi drodzy, tutaj w ten sposób. Te pączki białe, bardzo ładny wygląd, dość ciekawy bym powiedział, bardzo ciekawy wygląd. Mm.
No i dalej co mamy jeszcze? Wygląd już po zaparzeniu, prawda? Wygląda tak. Co ciekawe też, jeżeli chodzi o Chińczyków, to taką herbatę właśnie oni parzą zazwyczaj w stylu Gong Fu Cha, ale też parzą, moi drodzy, w ten sposób, że na przykład tą herbatę potrafią gotować na przykład, nie? Jeżeli o to chodzi, tak? Taka ciekawostka dodatkowa, jeżeli chodzi o to. Te pączki właśnie, o, te pączusie nasze kochane właśnie też gotują. Także tak to wygląda. No i przechodzimy teraz do wyglądu, moi drodzy, do wyglądu naparu. Napar wygląda w ten sposób. Jasno, bardzo jasno żółty, właściwie biały niemalże, tak jak woda. Mi osobiście troszkę przypomina wygląd, wiecie czego? Ym, soku z brzozy. Soku brzozowego. Bardzo ładnie się prezentuje. Delikatny, delikatna żółć właśnie taka. Takie coś w tym stylu, prawda? Przechodzimy teraz do kwestii smakowych. Wiecie co, powiem Wam tak, że jak zanim przejdę do kwestii smakowych, tak krótko jeszcze, że nigdy mi się nie udaje tak naprawdę zrobić tak, jak powinno być, czyli do powiedzmy połowy czareczki zalać yy, tejże herbaty, nalać. Yy, I powiem Wam tak, że właśnie tak jest kulturalnie, że się nalewa yy, w mniejszą ilość herbaty. Natomiast jeżeli chodzi o alkohol, to zwykle, moi drodzy, właśnie w opór się nalewa czarkę. To taka ciekawostka tylko. Zatem próbujemy. Powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o smak, on jest bardzo delikatny. Czuć taką lekką ostrość, bym powiedział, ale właśnie trudno powiedzieć, że to jest ostrość, nie? Bo to jest delikatne bardzo. Taki znaczek, jakby tak można było powiedzieć, sosnowości, sosnowych igieł. Takiej słodkości, słodyczy. To jest pierwsza jakby sprawa. Druga sprawa, ja wyczułam tutaj troszkę może, bym powiedział, watermelon, prawda? Czyli arbuz, ale właśnie bardziej melon niż, moi drodzy, arbuz. W herbacie mam napisane, że to jest arbuz, natomiast ja bym powiedział, że bardziej melon, jeżeli chodzi o smak. Ale taki delikatny. Co jeszcze? Jeszcze Gdzieś w tle bym się pokusił o to, chociaż nie jestem do końca tego pewny, jestem do końca o tym przekonany, że taka niewielka, powiedzmy pół łyżeczki, tak zwany teaspoon miodu spadziowego. Tak, jeżeli chodzi o smak. Może gdzieś w tle jakaś waniliowość lekka. Generalnie dominuje tutaj zdecydowanie sosnowość, igły sosnowe i taki, powiedzmy, taka słodycz, bym powiedział, tak? W tym kierunku. I to jakby też pozostaje nam we wnętrzu, tak jakby tutaj się rozchodzi, tak? Delikatnie tutaj po gardle, ale nie jest to aftertaste, jest to, bym powiedział, taki, takie muśnięcie, prawda? Takie muśnięcie, jakby dotknąć kogoś delikatnie i pozostawić z tym dotknięciem w środku człowieka, nie? Bardzo przyjemne jest to, bardzo przyjemnie działa. Także jeżeli o to chodzi. Przechodźmy teraz do tematu kuchni. Z czym taką herbatę pić, czyli Ya Bao Yesheng w kuchni. Moi drodzy, ta herbata, moim zdaniem przynajmniej, zacznijmy od obiadów. Świetnie by pasowała pod ryby delikatne, takie jak pstrąg, czy też na przykład dorsz, podane na przykład z talarkami ziemniaków, prawda? Pieczonych. Świetnie by to pasowało, uważam, bo fajnie by to się uzupełniało. Pasowałoby to też do na pewno piersi z indyka, jak też piersi z kurczaka zagrodowego, z dodatkiem na przykład też ziemniaków, a na przykład ziemniaków tłuczonych, tu z dodatkiem na przykład majeranku, czy też koperku, by fajnie to, to pasowało z masełkiem, yy, na masełku smażone, prawda? Do czego jeszcze by pasowało? Myślę też, jeżeli chodzi o kwestie obiadowe, to również by to fajnie pasowało pod, tak myślę, na przykład jakiś, tak bym się pokusił na przykład schab w jakimś sosie, prawda, szarym powiedzmy. Myślę, że pod króliczka by fajnie też pasowało, bo to są delikatne mięsa. W tym kierunku bym szedł jakby, jeżeli o to chodzi, ale z dodatkiem przede wszystkim ziemniaków, tak? Bo ziemniaki są takie neutralne bardziej, jeżeli o to chodzi. Pod co jeszcze? Przejdźmy teraz do śniadań. Jeżeli chodzi o śniadania, to, czy też kolacje również, to świetnie by to pasowało pod, moi drodzy, myślę, że na przykład biały ser z dodatkiem yy, miodu spadziowego, miodu wielokwiatowego też. Myślę też, że pod biały ser tutaj z dodatkiem również i na przykład konfitur różnego rodzaju, dżemów, prawda, tego typu rzeczy. To się głównie ser, znaczy ser biały z miodem je na Podkarpaciu, a na przykład ser tutaj z dżemem to na przykład na Lubelszczyźnie, jeżeli o to chodzi. W każdym razie pod co jeszcze? Myślę, że pod sery typu dziugas, sery typu na przykład cheddar by fajnie pasował, takie twarde sery, żółte z kolei, jeśli o to chodzi. Jeśli chodzi o śniadania. Myślę, że fajnie by pasowało też pod przekąski, takie jak na przykład krążki kalmarowe, czy też na przykład krewetki tygrysie, w jakiejś fajnej sałatce by to pasowało, z jajkiem na przykład pokrojonym w talarki. Pod tuńczyka by fajnie pasowało to, jeżeli o to chodzi. Także myślę, że też by bardzo dobrze pasowało pod, jeśli chodzi o kwestie śniadaniowe, to też na przykład pod pomidorki koktajlowe by dobrze pasowało. I tutaj z dodatkiem, to już bym się trochę kłócił, ale może by pasowało na przykład pod fetę, tylko ta, tylko nie za dużo tej fety, bardziej sałatka i troszkę fety, prawda, i na przykład jakaś oliwa z oliwek. No myślę też, że pod suszone pomidory by to mogło pasować. I teraz przejdę dalej do kwestii takich, bym powiedział, deserowych. Myślę, że przede wszystkim pod na przykład owoce, nazwijmy to białe, czyli właśnie pod melon, pod arbuz, pod hmm, również i pod winogrona by to świetnie pasowało. Tak, żeby to dobrze pasowało pod japońskie mochi. Mochi to jest inaczej y, takie ciastka jakby zrobione z y, ryżu kleistego i w środku mamy fasolę azuki. Bardzo dobre są. Kiedyś kupowałem, jadłem i wiem, że dużą paczkę kupiłem kiedyś i zjadłem wszystkie mochi, które były w tej paczuszce. Także były pyszne naprawdę. W sklepie bodajże Azjatka kupiłem te mochi. To jest sklep wietnamski, ale oni mieli właśnie typowo japońskie mochi też do sprzedania. Co jeszcze? Też yy, fajnie by to pasowało. Także myślę, że pod na przykład sernik, yy, taki puszysty serniczek by to pasowało bardzo dobrze. Pod, myślę, że pod szarlotkę, pod yy, też, jeżeli chodzi o ciasta, bardzo dobrze pasowało pod ciasta z kruszonką, ciasta drożdżowe z kruszonką, tak jak na przykład ciasto z kruszonką i z dodatkiem na przykład rabarbaru, fajnie by się to komponowało ze sobą wszystko. Bardzo dobrze też myślę, że mogłoby pasować pod tak zwane serki litewskie, czyli to tak jak mówiłem, oblane czekoladą i w środku na przykład, znaczy nie na przykład, tylko w środku z białym serem, tak? W smaku przypominające właśnie sernik w pewnym stopniu.
Hmm, po co jeszcze by pasowało? Myślę też, że fajnie by pasowały te, ta herbata by fajnie też pasowała, moi drodzy, pod, też jeżeli chodzi o słodycze, yy, na przykład pod jakieś, powiedzmy, bezy delikatne, tego typu rzeczy. Generalnie rzecz biorąc, to muszą być lekkie rzeczy, nie za mocne, żeby nie zabić tego smaku, ale można spokojnie to jeść. Także to tyle, jeżeli chodzi o kwestie kuchenne. Teraz przechodzę do tematu oceny szkolnej. Zatem w ocenie szkolnej, no ja bym tej herbacie dał, no właśnie, co bym jej dał? Jeżeli chodzi o zapach, bardzo fajny, bardzo przyjemny, bardzo mi się podoba. Tak, ta właśnie lesistość, ta sosnowość igłowa, bardzo fajny zapach. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię też wyglądu tych pąków kątowych, bardzo ładne są, bardzo mi się podobają, bardzo przyjemne. I to są y, takie, tu bym dał za to szóstkę ewidentnie. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię smaku, smak też mi bardzo pasuje. Znaczy, bardzo przyjemny, taki właśnie słodki, taki delikatny, ale właśnie za delikatny, moi drodzy, za delikatny. I za to minus. Niestety, ja wolę mocniejsze herbaty. W każdym razie za to bym dał, moi kochani, tu już bym obniżył do tej czwórki plus. Czyli jakby tak łącząc to wszystko, powiedzmy ten cały, tą całą historię, no to ostatecznie dałbym za tą herbatę <coughs> piątkę. Myślę, że piątka, czyli ocena bardzo dobra, jest jak najbardziej słuszna, jest to dość wysoka ocena i właściwie to na tyle, tak? Także szczęść Boże z Panem Bogiem i jak zawsze Marcin Wiśniacki, dobra herbata. Takie fajne muśnięcie jeszcze zostaje tak w środku, fajnie to wypełnia organizm, bardzo jest to przyjemne. Także to na tyle. Szczęść Boże, trzymajcie się i pijcie dobre herbaty. Pamiętajcie, nie pijcie herbat torebkowych, bo to jest całkowicie bez sensu. Kupujcie dobre herbaty, na przykład w sklepie eherbata.